Poniżył ją admirał marynarki, nie słowami, nie krytyką, fizycznie, brutalnie, przed trzy żołnierzami zgromadzonymi na placu treningowym bazy w Gdyni. Jego duża ręka chwyciła ją za włosy, za ciemny kucyk związany zgodnie z regulaminem na tyle głowy. Jego palce zacisnęły się jak stalowe kleszcze i szarpnął w dół z całą siłą swojego ramienia. Jej ciało straciło równowagę natychmiast, nogi podwinęły się, upadła twardo na betonowy plac, kolana uderzyły o zimny beton z głośnym trzaskiem. Dłonie automatycznie wystawiły się, by złapać upadek, ale było za późno. Ciało już było na ziemi, mundur polowy pokryty kursem. Ból wystrzelił przez jej czaszkę od miejsca, gdzie jego palce wciąż trzymały włosy, ostry, palący ból, który sprawił, że oczy wypełniły się łzami mimo desperackiej próby powstrzymania. Admirał Jerzy Kowalski, pięćdziesiąt osiem lat, trzydzieści pięć lat służby w marynarce wojennej, jeden z najwyższych dowódców polskiej floty, stał nad nią, jego ręka wciąż trzymała jej włosy, twarz wykrzywiona w pogardzie tak głębokim, że wyglądał, jakby patrzył na insekta, nie oficera. Jego głos niósł się przez cały plac, gdzie trzystu żołnierzy stało w szykach podczas wspólnego treningu. To jest przykład słabości. To jest dlaczego kobiety nie powinny być w dowództwie operacyjnym. Patrzycie, nie może nawet ustać po jednym pchnięciu. Jak taka osoba ma dowodzić operacją bojową, jak ma podejmować życiowe decyzje? Podporucznik Anna Wiśniewska, dwadzieścia dziewięć lat, metr siedemdziesiąt dwa centymetry, sześćdziesiąt pięć kilogramów, pięć lat służby w wywiadzie morskim, specjalistka od operacji strategicznych, leżała na betonowym placu, kolana płonęły bólem, skóra głowy krzyczała. Gdzie admirał trzymał włosy, twarz płonęła wstydem, bo trzysta par oczu patrzyło na jej upokorzenie. Nie wiedzieli wtedy, żaden z tych trzystu żołnierzy, żaden z oficerów obserwujących, że kobieta, którą admirał właśnie rzucił na ziemię jak śmiecia, którą trzymał za włosy, demonstrując jej rzekomą słabość, za sześć miesięcy zostanie mianowana dowódcą operacji bałtyckiej, najbardziej krytycznej operacji strategicznej Polski od dekad, operacji wartej miliardy złotych, operacji, która zadecyduje o bezpieczeństwie całego polskiego wybrzeża na następne dwadzieścia lat, i że admirał Jerzy Kowalski, który dzisiaj ją poniży, będzie musiał stać w sali konferencyjnej Ministerstwa Obrony Narodowej, słuchać, jak minister ogłasza jej nominację, widzieć, jak otrzymuje stopień komandora, stopień wyższy niż połowa obecnych admirałów miała w jej wieku, stopień, który czyni ją jednym z najmłodszych i najpotężniejszych dowódców historii polskich sił zbrojnych.
Porucznik Anna Wiśniewska miała dwadzieścia dziewięć lat, była w kwiecie młodości. Jej krótkie czarne włosy tego dnia były ściągnięte w ciasny kuce, na twarzy nosiła ślady trudności i cierpień, jakie przeżyła. Jej stalowo-szare oczy widziały więcej wojen, tajnych dokumentów i krytycznych planów niż wielu generałów armii. Jej ciało było twarde jak żelazo dzięki latom ćwiczeń, ale jej prawdziwa siła tkwiła w umyśle, niezwykłej zdolności nie tylko do radzenia sobie z trudnościami wynikającymi z bycia kobietą, ale także do rozwiązywania złożonych sytuacji strategicznych, przewidywania ruchów wrogich jednostek i z wielką maestrią doprowadzania do sukcesu operacji, które nawet inni żołnierze mężczyźni uważali za niemożliwe. Przez ostatnie pięć lat pracowała w jednej z najbardziej tajnych jednostek armii, w wywiadzie morskim, gdzie analizowała operacje i działania rosyjskiej floty na Bałtyku, planowała scenariusze obronne, opracowywała krytyczne strategie dla Polski. Jej raporty były badane przez najwyższych dowódców NATO, jej analizy były cytowane na międzynarodowych radach bezpieczeństwa. Stała się jednym z najwyższego szczebla strategicznych mózgów Polski, którą kochała bardziej niż życie i dla której poświęciła swoją młodość. Jednak dla staroświeckiego admirała Kowalskiego, który wierzył, że kobiety mogą tylko gotować w domu i rodzić dzieci, ale nigdy nie mogą być strategami, była tylko problemem, symbolem naruszenia tradycyjnych przekonań wojskowych. Jednak zanim pokażemy, jak admirał leżący na ziemi i trzymający włosy kobiety jak broń, stał się w ciągu sześciu miesięcy kimś, komu będzie salutował, i jak ogłoszenie jej mianowania na dowódcę kolejnej najważniejszej operacji wojskowej dla jej ojczyzny, Polski, wszystko zmieni. Jak myślicie, czy nasza armia powinna być zarządzana dziś nowatorskim czy tradycyjnym sposobem myślenia? Admirał, czy Anna ma rację? Proszę piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie zostać członkami mojego kanału klikając przycisk dołącz, skorzystajcie ze specjalnych przywilejów, ponieważ ta historia opowiada o tym, jak ludzie, którzy poniżają głównie kobiety, są zmuszeni obserwować, jak te przezwyciężają wszystko, o czym mówili, że nie potrafią tego zrobić, i że prawdziwa moc pochodzi nie z fizycznej dominacji, ale z umiejętności, których potrzebuje kraj. Baza Marynarki Wojennej w Gdyni, główny plac treningowy, luty dwa tysiące czternasty, sześć miesięcy temu. Zimny zimowy poranek, temperatura minus siedem stopni, wiatr lodowaty z Bałtyku, niebo szare, trzystu żołnierzy z różnych jednostek marynarki I gromadzonych na wielkim betonowym placu do wspólnego treningu międzyjednostkowego, część rocznego programu oceny gotowości wszystkich jednostek. Wywiad morski, jednostka Anna służy, stoi w jednym szyku. Regularna marynarka stoi w drugim. Oficerowie sztabowi obserwują z boku. Admirał Jerzy Kowalski, jeden z najstarszych i najbardziej szanowanych dowódców, przyszedł osobiście, by nadzorować trening, ocenić standardy, upewnić się, że tradycyjne wartości są utrzymywane. Trening zaczął się o szóstej rano. Teraz jest ósma, dwie godziny biegu, ćwiczeń, symulacji. Anna jest w środku szyku wywiadu, otoczona kolegami, wszyscy zmęczeni, ale wytrzymują. Admirał Kowalski chodzi między szykami, buty głośno stukają o beton, oczy skanują każdego żołnierza, szukając słabości, błędów, powodów do krytyki. Zatrzymuje się przed szykiem wywiadu, wzrok przesuwa się po twarzach. Większość to mężczyźni, ale są też cztery kobiety. Jego oczy zatrzymują się na Ani, skanują ją z wyraźną pogardą. Ty, mówi głośno, wskazując. Kobieta z wywiadu. Wyjdź z szyku. Anna czuje, jak żołądek zaciska się. Wie, że coś złego nadchodzi, ale nie ma wyboru. Robi krok do przodu. Wychodzi. Staje na baczność przed admirałem. Salutuje. Podporucznik Anna Wiśniewska, panie admirale. Admirał nie oddaje salutu. Zamiast tego krąży wokół niej jak drapieżnik. Podporucznik Wiśniewska mówi głośno, żeby wszyscy słyszeli. Jestem ciekaw, jak kobieta może pracować w wywiadzie strategicznym, jak możesz analizować operacje wojskowe, jak możesz planować taktyki bojowe, gdy nigdy nie byłaś w prawdziwej walce. Anna patrzy prosto przed siebie, nie na admirała, jak wymaga protokół. Panie admirale, moja praca polega na analizie danych, przewidywaniu scenariuszy, planowaniu strategii. To są umiejętności intelektualne, nie fizyczne. Umiejętności intelektualne. Admirał śmieje się głośno. Strategia wojskowa to nie szkolna matematyka. To jest o rozumieniu wojny, o doświadczeniu bojowym, o instynkcie, który przychodzi tylko z lat służby na morzu. W prawdziwych sytuacjach, jak kobieta, która spędziła karierę w klimatyzowanym biurze, może rozumieć prawdziwą wojnę. Odwraca się do trzystu żołnierzy. Widzicie, to jest problem z nowoczesnym wojskiem. Pozwalamy ludziom bez doświadczenia bojowego pracować w kluczowych pozycjach strategicznych, bo musimy być politycznie poprawni, bo musimy mieć kobietę w każdym dziale. Anna czuje gniew wzbierający, ale kontroluje. Lata treningu nauczyły kontroli. Panie admirale, Z szacunkiem, moje analizy były używane przez dowództwo NATO. Moje raporty o aktywności rosyjskiej floty. Twoje raporty. Admirał przerywa brutalnie. Twoje raporty to papierkowa robota. Każdy student może pisać raporty. Prawdziwa strategia wymaga czegoś więcej. Wymaga siły charakteru, determinacji, twardości, której kobiety po prostu nie mają. I wtedy robi to. Jego ręka strzela do góry, chwyta jej kucyk, ciemne włosy związane na tyle głowy, palce zaciskają się mocno, boleśnie. Anna czuje ostry ból w skórze głowy, oczy otwierają się szeroko z stoku. Pokażę ci prawdziwą słabość, mówi admirał. I szarpnął w dół z pełną siłą, używając włosów jak uchwytu, ciągnie całe ciało. Anna próbuje utrzymać równowagę, ale jest niemożliwe, nogi się podginają. Ciało pada, kolana uderzają o twardy beton z głośnym trzaskiem, dłonie wystawiają się, ale za późno, jest już na ziemi, twarz kilka centymetrów od brudnego betonu. Admirał wciąż trzyma włosy, ręka teraz ciągnie w górę, zmuszając głowę do uniesienia w bolesnym kącie, zmuszając do patrzenia na trzystu żołnierzy, którzy wszyscy patrzą w szoku i ciszy. Patrzycie, krzyczy admirał. To jest słabość. Nie może nawet ustać. Jak taka osoba ma analizować strategie wojskowe? Jak ma planować operacje obronne? Jak ma podejmować decyzje, które mogą zadecydować o losie kraju? To jest żart. Anna kleczy na betonie, ból w kolanach ostry, ból w skórze głowy palący, ale najgorszy ból w duszy, upokorzenie bycia traktowaną jak śmieć przed setkami ludzi. Oczy wypełniają się łzami mimo desperackiej próby powstrzymania. Szczęka zaciska się tak mocno, że zęby bolą. Komandor Nowak, dowódca wywiadu morskiego, stoi z boku, twarz blada z gniewu i bezsilności. Panie admirale, mówi głośno, próbując interweniować, to jest nieodpowiednie. Podporucznik Wiśniewska jest jednym z naszych najlepszych analityków. Jej praca. Mil. Admirał przerywa, inna ręka unosi się ostrzegawczo. Nie będę przyjmował lekcji od kogoś, kto pozwala kobietom zajmować pozycje strategiczne. Jeśli masz problem z moimi metodami, możesz złożyć skargę. Zobaczmy, jak daleko zajdzie. Komandor Nowak zamyka usta. Wie, że nie może wygrać. Admirał ma zbyt dużą władzę. Może tylko patrzeć bezsilnie. Admirał w końcu puszcza włosy Anny. Ręka otwiera się, głowa opada do przodu. Wróć do szyku, mówi z pogardą. I przemyśl, czy wywiad to odpowiednie miejsce dla ciebie. Może powinna rozważyć transfer do archiwum, gdzie twoja obecność nie będzie wpływać na bezpieczeństwo narodowe. Anna powoli podnosi się z ziemi, kolana drżą, ręce brudne od betonu.
Mundur pokryty kurcem, włosy rozczochrane. Stoi na baczność. Salutuje z ogromnym wysiłkiem, odwraca się i marsuje z powrotem do szyku. Każdy krok tortura, kolana krzyczą, duma zmiażdżona, ale nie pozwala sobie upaść ponownie, nie pozwala pokazać więcej słabości. Gdy wraca, koledzy patrzą z współczuciem, gniewem, ale nikt nie mówi słowa, bo w wojsku nie kwestionuje się admirała publicznie. Trening kończy się godzinę później. Wszyscy się rozchodzą. Anna idzie do łazienki, zamyka się w kabinie, siada, w końcu pozwala sobie płakać. Płacze cicho, ciało trzęsie się, ręce zakrywają twarz. Przez piętnaście minut wypuszcza wszystko, potem wyciera twarz, wstaje, patrzy w lustro. Oki czerwone, twarz blada, ale w wzroku coś nowego, coś twardego. Postanawia, nie odejdzie, nie pozwoli admirałowi wygrać. Będzie pracować ciężej, będzie lepsza, będzie Miss Benda i pewnego dnia udowodni, że się mylił. Przez następne sześć miesięcy Anna pracuje jak opętana. Każdego dnia analizuje rosyjską aktywność morską, tworzy modele strategiczne, planuje scenariusze obronne. Jej raporty stają się tak szczegółowe, tak precyzyjne, tak przewidujące, że dowództwo NATO zaczyna prosić specjalnie o jej analizy. Staje się nieoficjalnym ekspertem od bezpieczeństwa Bałtyku. Jej prognozy są dokładniejsze niż komputerowych modeli. I wtedy, w sierpniu dwa tysiące czternastego, sześć miesięcy po incydencie, rząd polski ogłasza operację Bałtyk Simur, najbardziej ambitny program obronny od dekad, plan budowy kompleksowego systemu obrony wybrzeża, integrującego radary, pociski, okręty, samoloty, wartość pięć miliardów złotych. Projekt, który zajmie pięć lat, który zmieni całą strategię obronną Polski i potrzebują dowódcy tej operacji, kogoś, kto rozumie strategię morską, kto zna Bałtyk, kto może koordynować dziesiątki jednostek. Ministerstwo Obrony Narodowej po miesiącach analiz kandydatów podejmuje decyzję. Podporucznik Anna Wiśniewska zostaje awansowana bezpośrednio do stopnia komandora, przeskakując trzy stopnie, bezprecedensowy awans i mianowana głównym dowódcą operacji Bałtyk Simur, najmłodsza osoba w historii na takim stanowisku, pierwsza kobieta dowodząca operacją tej skali. Ogłoszenie następuje na wielkiej konferencji prasowej w Warszawie, transmitowanej na żywo przez wszystkie media. Minister obrony stoi na podium, za nim dwudziestu najwyższych oficerów wojskowych Polski, włączając admirała Jerzego Kowalskiego, którego obecność była wymagana jako jeden z starszych dowódców floty. Minister mówi: Operacja Bałtyk Simur jest kluczowa dla bezpieczeństwa Polski. Potrzebowaliśmy najlepszego strategicznego umysłu w kraju i znaleźliśmy komandora Anna Wiśniewska, wiek dwadzieścia dziewięć lat, pięć lat służby w wywiadzie morskim, autorka siedemdziesięciu trzech raportów strategicznych używanych przez NATO, ekspertka, która przewidziała każdy ruch rosyjskiej floty przez ostatnie dwa lata stuprocentową dokładnością. Anna wchodzi na scenę w nowym, idealnie skrojonym mundurze galowym, na ramionach błyszczą dystynkcje komandora, a złote galony odbijają światło. Na piersi rzędy medali, każdy z nich to kawał historii, misje, których większość obecnych nigdy nie zazna. Twarzy spokój i pewność. To już nie ta sama dziewczyna, która pół roku temu z krwawiącym nosem leżała na betonie. Teraz jest jak stal zahartowana w ogniu. Minister wręcza jej nominację. Uścisk dłoni trwa ciut dłużej niż zwykle. Błyskają flesze, dziennikarze piszą jak szaleni. To przełom. Pierwsza kobieta na takim stanowisku w historii polskiej marynarki. Kamera przesuwa się po twarzach oficerów za podium. Większość bije brawo. Mundury tworzą zielono-złoty tłum. Nagle kamera zatrzymuje się na admirale Kowalskim. Jest biały jak ściana. Szok, oczy szeroko otwarte, źrenice rozszerzone, usta lekko rozchylone. Wygląda, jakby zobaczył ducha. Ręce bezwładnie wiszą, zamiast klaskać jak reszta. Stoi jak wryty w tym poruszającym się tłumie. Kobieta, którą potraktował jak śmiecia. Szarpał za włosy, mówił, że jest słaba, zbyt emocjonalna, niekompetentna, że baby nie rozumieją strategii wojennej. Ta sama kobieta stoi teraz przed nim jako komandor, dowódca operacji wartej miliardy. Jest wyższa rangą i ma większą władzę niż on. Jego ręce lekko drżą, najpierw palce, potem całe dłonie. Na czole pojawia się pot, mimo klimatyzacji. To nie upał, to panika. Dopiero teraz rozumie, jak bardzo się mylił. Po uroczystości oficerowie gratulują Ani, salutują, ściskają dłoni z szacunkiem, którego nie da się udawać, podziwiają jej misję, analizują strategię. Młodzi oficerowie patrzą na nią jak na legendę. Admirał Kowalski stoi z boku, samotny. Na jego twarzy widać wstyd, niedowierzanie i coś, co przypomina ból. W dłoni trzyma szklankę wody, obserwuje Annę, która śmieje się i bez trudu rozmawia z generałami. W końcu, po długich rozważaniach, po dziesięciu minutach wewnętrznej walki, podchodzi do niej. Widać, że się waha, czeka, aż kończy rozmowę. Staje przed nią, zgarbiony, ramiona opuszczone jak u człowieka, który niósł ciężar przez lata i w końcu upadł pod jego wagą. Nie patrzy jej w oczy, jego wzrok gdzieś na poziomie jej ramienia.
Tam, gdzie lśnią oznaki komandor. Pani komandor, mówi cicho, łamiącym się głosem. Musi się odkaszlnąć, żeby kontynuować. Ja gratuluję. To ogromny sukces. Naprawdę ogromny. Zasłużony. Niezwykły wręcz. Chwila ciszy, pełna napięcia. Sala wokół nich wypełniona rozmowami i brzękiem szkła, ale między nimi tylko cisza, ciężka i bolesna. Muszę, powinienem przeprosić za to, co zrobiłem, za to, co powiedziałem. Byłem w grubym błędzie, nie rozumiałem, nie widziałem. Byłem ślepy na pani wartość, na pani umiejętności, na wszystko, co mogła pani wnieść. Moje uprzedzenia, moje stare sposoby myślenia skrzywdziły nie tylko panią, ale też misję, zespół, całą Polskę. Ile dobrych decyzji straciliśmy, bo nie słuchałem. Ile operacji mogło być lepszych. Anna patrzy na niego spokojnie. Długo jej oczy czytają go jak raport, analizują szczerość, ważą każde słowo bez gniewu, ale i bez łatwego przebaczenia. Sala jest pełna ludzi, ale w tym momencie mogłoby być ich tylko dwoje. Przyjmuję przeprosiny, panie admirale, mówi w końcu, głos profesjonalny, ale nie zimny. I mam nadzieję, że wyciągnął pan z tego lekcję, że umiejętności i inteligencja nie zależą od płci, że odwaga nie ma chromosomu, że ocenianie ludzi po stereotypach szkodzi nie tylko im i karierom, ale całemu krajowi, całej armii, każdej misji, która traci talent, bo ktoś decyduje, kto jest odpowiedni na podstawie tego, jak wygląda, a nie tego, co potrafi. Robi mały krok bliżej, jej głos ścisza się, ale staje bardziej intensywny. Miałam szczęście. Miałam kogoś, kto we mnie wierzył. Miałam siłę, by wstać, ale ilu innych nie miało. Ilu zdolnych ludzi pan zmarnował przez te lata, ilu potencjalnych komandorów, strategów zniszczył pan, bo nie pasowali do pańskiego wyobrażenia żołnierza. Ile misji mogło być skuteczniejszych, ile operacji lepszych, gdyby pan patrzył na umiejętności zamiast płci. Admirał kiwa głową. Teraz patrzy w podłogę kompletnie, jakby nie był w stanie podnieść wzroku pod ciężarem tego, co usłyszał. Ma pani rację. Absolutną rację. Nauczyłem się. Proszę mi wierzyć, nauczyłem się. Za późno, zbyt wysokim kosztem, ale jed... i będę to pamiętał do końca mojej służby. Odchodzi szybko, przygarbiony, kroki ciężkie, człowiek niosący ciężar, którego nie może odłożyć. Pokonała go nie armia wroga, ale prawda, której nie mógł już dłużej unikać. Anna patrzy, jak znika w tłum. Zwycięstwo, ale nie słodkie.
Sprawiedliwość, ale zawsze spóźniona. Uważasz, że talent zawsze wygra z uprzedzeniami? Napisz w komentarzu. Jeśli znasz kogoś, kogo próbowano poniżyć, a teraz odnosi sukcesy, polub to, podziel się z każdym, kogo kiedyś nie doceniono. Następne wyzwanie.